Ało, choinka.
To nie jest choinka, tylko dekoracja świąteczna.
<laughs> Choinka.
Dekoracja.
<laughs> Dlaczego to jest tego?
Dlaczego ty znowu ryczysz?
A dlaczego to nie jest choinka?
Ale czemu ty ryczysz, powiedz mi.
Bo ja chcę choinkę.
Ale nie mam ci skąd wziąć teraz choinki. Czemu znowu ryczysz?
Ale to jest choinka.
Dobrze, to jest choinka.
No.
I co dalej?
A dlaczego to jest choinka? <laughs> Dlaczego?
Bo to nie jest dinozaur.
Ale dlaczego to jest choinka, a nie dinozaur?
To jest dinozaur.
A dlaczego to jest dinozaur?
Nie przynudzaj.
<laughs> Jesteś niegrzeczna dla mnie. Dlaczego jesteś niegrzeczna?
Bo znowu ryczysz.
Ale ja chcę prezent.
Jaki prezent?
Bo jest choinka.
Ale jest październik, dziecko.
Ale jest choinka.
Jest październik i skąd ja ci wytrzasnę teraz prezent?
To po co to choinkę tu postawiliście?
Właśnie sama nie wiem, po co oni ją tu postawili. W ogóle nie wiem, po co my tu przyjechaliśmy.
A gdzie jest Mikołaj?
Śpi.
No, <laughs> dlaczego on śpi?
Dlatego, że się obudzi w grudniu.
Ale ja chcę prezent od Mikołaja.
Musi teraz spać. Nie wiem, co zrobić, naprawdę. Jestem zrozpaczona, że tu przyjechaliśmy.
Zawołaj go.
Jestem zrozpaczona po prostu, że tu przyjechaliśmy.
Zawołaj go.
Dobrze, zawołam go, ale potem już jak wrócimy do domu, dobrze?
Bo będę tupał. <laughs> Mikołaju, przyjdź tu.
Dobrze, zaraz przyjdzie.
Ja chcę prezent.
Dobrze.
A dlaczego nie ma prezentu?
Zaraz będzie.
Ale pod choinką, dlaczego?
Chodźmy już. Chodź, pojedziemy na stację benzynową.
Ale prezenty są pod choinką.
Pojedziemy na stację benzynową, zaraz będziesz miał jakiś prezent.
Ja chcę prezent, ja chcę prezent.
Przestań tylko ryczeć, proszę cię, idziemy już.
Ja chcę prezent.
Zaraz ci kupię kamelę, chodźmy.
Ale jest choinka, ja chcę prezent. Nie idę.
Kamele, zobacz, chodź, tam kamele są pod choinką.
Nie. Nie idę.
Wracamy.
Nie.
To co, będziesz tu spał?
Ja chcę prezent.
Będziesz tu spał, bo ja już wracam.
Jest choinka, ja chcę prezent.
Dobra, do widzenia. Pa, pa.
To ja od dzisiaj przestaję wierzyć w świętego Mikołaja. Nie chcę, już nie chcę. Nie wierzę już w Mikołaja od dzisiaj. To nie to.
Nie wiem, co teraz z tym zrobię.
To dobranoc.
Nie wiem, co z tym zrobię.
Se sama se idźcie tu.
Po prostu jestem załamana.
Se sama idźcie tu, posiedzę do grudnia w takim razie.
Jestem załamana tą informacją i tak się właśnie skończyły nasze wakacje.
To se idź. Ja tu siedzę do grudnia, pa.
Tak się skończył nasz urlop. Do widzenia. Pa, pa.